Wywodzące się z samurajskich pojedynków na miecze kendo to bardzo widowiskowy sport. Wrocław może się poszczycić największą sekcją w kraju w tej dyscyplinie. Należy do niej pięćdziesiąt osób. Zawodnicy japońskiej szermierki od października rywalizują w cyklu Ligi Zachodniej Open. Oprócz przedstawicieli Wrocławskiego Stowarzyszenia Kendo w zmaganiach biorą także udział kluby z Krakowa, Katowic, Poznania i Opola. Co miesiąc turnieje odbywają się w innym mieście. W czwartych zawodach cyklu rozegranych we wrocławskiej hali przy ulicy Parkowej przedstawiciele tych ośrodków musieli jednak uznać wyższość startującego gościnnie Jacka Lipińskiego. Zawodnik z Warszawy został zwycięzcą turnieju. Dzielnie biła się faworytka gospodarzy. dwudziestojednoletnia wrocławianka Alina Gdeczyk, która uprawia kendo od sześciu lat, zajęła ostatecznie drugie miejsce w zawodach, przegrywając finałową walkę z Lipińskim. Jej klubowy kolega i lider klasyfikacji generalnej po trzech turniejach Julian Górski tym razem nie zdołał się dostać do strefy medalowej. Na najniższym stopniu podium stanęli Alicja Lemańska z Poznania i Wojciech Ritschel z Katowic. Kolejny turniej Ligi Zachodniej Kendo odbędzie się w połowie marca w Opolu. Wrocław uczestników cyklu gościć będzie ponownie dwudziestego trzeciego czerwca podczas zawodów finałowych ligi.